Cześć, Pasieka Gromadzyń, piątek. Jestem na pasiece i w dalszym ciągu, tak jak na ostatnim odcinku, robię przeglądy rodzin. Z rodzin, w których było więcej ramek, zabieram je i po prostu przekładam do rodzin, które wróciły z wrzosu. Ale tutaj też chcę Wam pokazać, nagrać. Mam takie po dwie ramki, po dwa korpusy dodatkowe, tutaj właśnie z ramkami po miodobraniu. No i patrzcie, i tutaj jest dużo takich ramek, dałem to do wylizania, żeby było czyste, suche. No i widzicie, musiałem wycinać, później to wszystko gnieść w prasie, żeby pozyskać ten miód wrzosowy. Starałem się brać takie starsze ramki, chociaż nie wszystkie takie były. Niektórych no trochę szkoda, bo jeszcze by na pewno sezon susz mógłby w rodzinach w ulach być. No ale tak wyszło z tym miodem wrzosowym. Nie planowałem tego zawieźć, a jak już zawiozłem, to nie miałem tyle czarnych ramek, bo <laughs> większość już przetopiłem na wosk. Także nie chciałem, żeby mi motylica zjadła, więc na bieżąco w sezonie, no już tak w późniejszym, praktycznie po sezonie, już tam po lipie, po gryce, no to już przetapiałem, a później się okazało, że jednak wiozę na wrzos, no i takich czarnych miałem połowę ramek, a połowa była taka, wiecie, jeszcze by się nadawała, taka bardziej brązowa niż czarna. No i też pokazuję Wam, jak to właśnie, ile tu roboty było z tym miodem wrzosowym. Trzeba było wycinać, nie wszystkie, ale tam, gdzie nie wyleciał ten miód. No i po prostu to wszystko będę teraz wycinał nożykiem, bo ogólnie wkładam całe ramki czarne do wytapiarki. Mam taką na gaz, z dołu jest palnik, no i woda po prostu paruje i ta para z góry zlatuje wosk, ale w tym przypadku będę musiał wszystko tu nożykiem, żeby więcej to weszło, bo wiecie, jakbym ja tutaj te 15 ramek mi wchodzi, włożył to do po prostu tej wytapiarki do wosku, no to tylko 15 ramek, a jak ja powycinam nożykiem, tylko gdzieniegdzie widzicie brzegi są, no to wejdzie dużo więcej naraz i nie trzeba będzie tyle gazu tracić, gaz drogi też trzeba pilnować. No tu są całe ramki, były do wylizania, one po prostu będą jeszcze służyć w następnym roku. Teraz daję do korpusa, tutaj wziąłem zmiotłem pszczoły i po prostu zaraz to zaniosę, żeby nie było jakichś rabunków. One są czyste. Na szczęście pszczoły wszystko tutaj wylizały i widzicie, nie ma zainteresowania, nie pachnie to miodem, ale tak czy siak zanoszę to. Jutro ma być gorsza pogoda, więc dzisiaj bardziej chcę popracować tu na pasiece. A jutro, jak już będzie tam padać, czy wiało, no wiać ma, padać ma w nocy, ale w dzień ma wiać, no to zajmę się po prostu może przetapianiem tych ramek.
No jeszcze jest troszkę takich bardziej całych czarnych, no jest tego trochę. Jest tego trochę, do tego chciałbym wyklarować ten wosk, który wcześniej pozyskałem, który nie jest czysty, może jeszcze tam, no nie wiem, czy słyszycie, trąbi, gra, tak to na wsi wygląda, jak na jesień wożą produkty rolne, czyli jakieś ziemniaki, jakaś kapusta, czasem taka do kiszenia w workach. I po prostu nie cały rok, ale teraz jeżdżą i po prostu taka osoba starsza weźmie sobie zapas, taki worek czy dwa jakieś marchewki, cebuli, ziemniaków, no i nie będzie musiała latać do sklepu. Także nie wiem, czy u was jeszcze na wioskach takie melodyjki, takie samochody jeżdżą, ciężarówki z warzywami? U mnie właśnie tak. Dobra, ja tutaj po prostu zaniosę teraz to. Mówię, żeby nie było tych rabunków, na bieżąco będę nosił, ściągam. Zobaczę, jak to wygląda tutaj w gniazdach, w tych rodzinkach z wrzosów, tych, co właśnie są wyższe, to te, co wróciły. Ten pierwszy rząd ostatnio zaczynałem, to wam nagrywałem początek. Powiem wam, że w tym całym rzędzie wszystko jest ok. Pozabierałem dwie ramki wszędzie. Tu w pierwszej, jak kręciłem, zabrałem tylko jedną, ale też mogłem dwie, powiem wam. One się jeszcze ścieśnią, jeszcze do, wiecie, zimno pewnie będzie listopad, grudzień, to one mają czas. Jeszcze się ścieśnią, jeszcze sobie tam trochę pyłku cały czas noszą, cały czas, patrzcie, o, ile pyłku. Piękny ten pyłeczek. Powiem wam, że tu niedaleko się okazało, że było parę hektarów słonecznika. Więc możliwe, że miały tego nie tylko z nawłoci ten pyłek, ale też ze słonecznika. No i dobrze. Będą miały na wiosnę. One sobie to zaleją. Pod spodem będzie pierzga. One jak będą wygryzać na wiosnę, wyjadać. Z dołu będzie ta pierzga, to im bardzo się przyda, bo na wiosnę naprawdę najcenniejszym tutaj produktem jest właśnie pyłek. I robiona z tego pyłku pierzga przez pszczoły. Dobra, więc tu w tym całym rzędzie w ostatnim muszę dolać, bo co ciekawe tutaj wszędzie jest już jest ok, nie będę musiał karmić, ale tego pyłku noszą naprawdę bardzo dużo żółtych obnóży widać. W ostatnim jest tak po pół ramki pokarmu zasklepione, a połowa jest pusta. No środek wiadomo czerw, a po bokach też puste. Dlatego ja im dam jeszcze całe 3 litry. Myślę, że całą podkarmiaczkę niby 4, ale te 4 to tam. Ile po prostu mi wejdzie do podkarmiaczki, tyle dam syropu, żeby jeszcze zalały, bo ten ostatni może im później, wiecie, troszkę jednak brakować. Także ten dostanie, inne nie. Inne wszystkie są ok. No i po prostu będę tak sprawdzał, czy też do innych nie trzeba będzie gdzieś. Jak wiem, że będzie trzeba dolać syropu, to po prostu nie kładę cegły. Widzicie, ten ostatni nie ma cegły, wszystkie inne mają na daszkach i dzięki temu sobie Będę wiedział, do którego lać, a do których nie. No ogólnie powiem Wam, że muszę jeszcze wywiercić jakieś tu wentylację w tych odkładówkach z góry, bo z dołu oczywiście jest, ale to jest za mało i w niektórych było na wiosnę w tym roku duża wilgoć. Nie chcę do tego znowu dopuścić, więc jeszcze tym się będę zajmował, ale to za jakiś czas. Na razie to tak jak mówię, robię przeglądy praktycznie już ostatnie w tym roku. Może coś tam zaglądnę, wiecie, z góry podniosę powałkę, zerknę, czy jakaś rodzina nie osłabła, czy się coś nie dzieje, czy nie buczy, nie ma matki, czy nie jest dołączenia. Także możliwe, że jeszcze w październiku coś tam zaglądnę, ale jeżeli chodzi o takie wyciąganie ramek, tak jak teraz, ramka po ramce, sprawdzanie jak matka czerwi, czy jest matka, to dopiero to jest no na 90% ostatni raz. Mam nadzieję, że już nie będę musiał tego robić. Nie, że nie lubię, bo lubię grzebać w ulach, wiadomo jak to pszczelarz, ale chodzi o to, żeby im już nie przeszkadzać i jeżeli coś nie ma potrzeby, wiecie, konieczności też nie ma co tak za dużo im właśnie przeszkadzać, to się gniecie, pszczoły stresuje. Po co? Jeżeli teraz widzę, że jest syrop, znaczy ten pokarm, syrop to już przerobiony syrop, widzę, że jest pokarm na zimę, no już powinno tak zostać. Chyba żeby, nie wiem, no cały październik było tak ciepło jak teraz, to nie wiadomo, co one by zrobiły z tym pokarmem, czy by nie przejadły. Ale to będziemy myśleć po prostu, zobaczymy jaka będzie pogoda, będziemy na bieżąco w razie czego interweniować. Mam nadzieję, że nie, że to już jest właśnie taki ostatni, konkretny przegląd w tym roku i że już damy im spokój. Dobra, zanoszę te rameczki, chociaż zero tutaj widzicie zapachu, zero pszczół, a w tym okresie są rabunki częste. Na szczęście nic tutaj tak je nie przyciąga i bardzo fajnie się pracuje. Nawet widzicie, otwarty ul i zero zainteresowania. No i oby tak zostało, to więcej po prostu przeglądnę dzisiaj. Dobra, zabrałem, dałem tutaj 4 ramki zasklepione pokarmu z innych rodzin do tej rodzinki. Co ciekawe, dwie pełne pokarmu tu były. Albo ja przegapiłem i nie wziąłem, albo był tam czerw na wygryzieniu. On się już wygryzł i wyglądałem na całe pokarmu, a wcześniej było, wiecie, trochę komórek zasklepionych i dlatego ich nie ruszyłem, albo zapomniałem zabrać. Tak czy siak, no, dwie ramki już miały pokarmu, dodałem jeszcze 4, 6 i na tych 3, 4 ramkach to tam było trochę czerwiu, przesunąłem ten czerw do przodu. Jeżeli się wygryzie, no tutaj w tych 9 rodzin z wrzosu, no będę musiał gdzieś w połowie października, koniec października zaglądnąć, zobaczyć i zabrać z dwie ramki. Starałem się przesunąć tam, gdzie było najmniej czerwiu naprzód, żeby to się wygryzło, żeby matka już tam nie czerwiła i te dwie ramki później dwie, trzy zabiorę. No taki jest plan, zobaczymy jak to wyjdzie. Tak czy siak dokładam już te gniazda, tak jak w ostatnim odcinku. Patrzcie, tu jest ta rodzinka, co ostatnio dokładałem tu ramek, widzicie. Mam tu ile? 9 ramek, jednej nie dałem, dałem tu 6 ramek z pokarmem.
Plus 3 zostały z czerwiem. No i widzicie, pszczoły nawet tutaj są w wolnej przestrzeni, bo tam niektórzy pisali, żeby je połączyć. Ja nie wiem, co tutaj łączyć. No one tu obsiadują wszystkie te, no wiadomo, jakoś tam na tym zasklepionym pokarmie pszczoła nie lubi siedzieć, głównie na gnieździe, na czerwiu, ale widzicie, no. Raczej tu takiej rodziny się nie łączy. Dajmy jej jeszcze szansę, za miesiąc zobaczę. Jak na razie wszystko tu wygląda ok. Naprawdę spore ilości pszczoły tutaj są z tej rodzinki z wrzosu, także na razie jeszcze się wstrzymajmy, bo nie są mocno osłabione. Ja mówiłem, że są osłabione, że ten, tu zostawiłem 5-6 ramek, ja je zostawiłem dlatego, że po prostu inne zabrałem, a nie dlatego, że chciałem i ona jest na siłę na 5-6 ramek. One tam sporo wisiały właśnie, obsiadują większą ilość. A tak czy siak jest dzisiaj ciepło, one są rozeszły się. Ja tutaj dokładam paski na warozę. Gdzieś przełom listopada, grudnia, jak już nie będzie czerwiu krytego, będę spalał po jednej tabletce apiwarolu, chyba że kupię sublimator kwasu szczawiowego i walnę tym kwasem, tym, wiecie, sublimatorem, bo no już się do tego 2 lata przymierzam i ciągle nie mogę kupić, ciągle nie wiem jaki, bo nikt z moich znajomych tego nie używa tutaj w okolicy. I biorę patyczka, żeby te paski tutaj, wiecie, tu się wkłada przez dziurkę. O, i się zawiesza. Jedno z tyłu, jedno z przodu. Cyk. No, często pytacie, jak to jest z tymi rękawiczkami, czy żądlą pszczoły, czy nie żądlą. Bardzo rzadko, ale zdarza się. Nie jest w 100% ochronne. One jakoś tak nie widzą tej ręki, nie atakują. Bardziej jak przygnieciemy, no bo to jest, wiadomo, żadna ochrona, to nie jest skóra cielęca, żeby te żądło zostało w niej, tylko przechodzi przez tą gumę, ale takich ataków na ręce, no to może jedna, dwa żądła w sezonie całym było, że po prostu zaatakowały tą palca czy tam dłoń i przebiły się. One tak jakby nie widzą tego, ale jakoś jednak czasami zdarzają się takie. Także jeżeli bardzo się boicie tych użądleń, no to musicie mieć to na uwadze, że możecie dostać żądło przez tą gumową rękawiczkę. Ja bardzo lubię, bo używam takich par rękawiczek na przegląd, 2-3 pary, no bo jak idę, to wywalam. Ale dlaczego? Bo to jest higieniczne. Jak jakieś są, wiecie, grzybice wapienne, jakieś choroby, no nie przenoszę. Jeżeli ja tutaj 2 godzinki pracuję na jednych, czasem krócej, bo mi się dziura zrobi, no to zakładam inne. Tak czy siak idę do domu, nie wiem, napić się na kawę, zrobić przerwę, wywalam te rękawiczki. To nie są duże koszty. W czasie jak była, wiecie, 2-3 lata temu brakowało tych na całym świecie rękawiczek, bo wszędzie używano, to rzeczywiście 3-4 razy zdrożały, ale teraz to koszt takiej paczki 50 par, która starcza na sporo tych przeglądów, to jest 20 ileś tam złotych, więc to nie są duże ilości. Ja zazwyczaj kupuję Z 5 takich paczek na sezon za stówę i wiecie, i cały sezon używam. No. Uważam, że to jest dobre rozwiązanie, bo mówię, to jest higiena w pasiece. O, zapomniałem notatek. Tak czy jak widzicie, dałem paski, tu jest 9 ramek, możliwe, że jedna, dwie ramki jeszcze się odejmie, jak się tam troszkę z przodu pszczoły wygryzie. Siłę jak na wrzos to jest dobra, naprawdę. Uważam, że to co 2 lata temu przywiozłem, co mi połowa, jak nie więcej, rodzin z wrzosu padła, a teraz naprawdę wydaje mi się, że jeżeli tak zostanie, może troszkę tam niewiele się obniży ta liczba pszczółek, to na spokojnie przezimują. Jak tam jest 9 rodzin i jeszcze w szczelinie widzieliście, tej ostatniej się uwiązywały, to jak na rodziny z wrzosu naprawdę fajna kondycja. No dobra, ja tutaj sobie chyba teraz wezmę z tych 3 rodzinki mi zostały z ramkami, zabiorę to, jutro będę sobie to przetapiał, a później jeszcze jak dojdę do jakiejś rodzinki, to pokażę mniej więcej jak wygląda siła może w leżaku tamtym, bo sam jestem ciekawy, albo w jakiejś innej rodzince produkcyjnej lub odkład, coś tam wam jeszcze nagram. Wam tak tutaj już trzeci, znaczy drugi dzisiaj ul robię i sobie tak pomyślałem, że przecież ja mam cały czas izolatory chmary kupione i w ogóle ich nie używam. Widzicie, tu matka się izoluje, ona nie będzie składać jajek, bo to nie jest izolator na parę ramek, że ona cały czas czerwi, tylko w ogóle przestaje czerwić. Ponoć słyszałem, że niektórzy nawet do klateczki matki dają, ale czy to jest dobry pomysł, to musicie się wypowiedzieć, bo ja nigdy nie próbowałem. Tak czy siak kupiłem 20 takich izolatorów i tak sobie pomyślałem, że właśnie te 9 rodzin, które z wrzosu przywiozłem, zaizoluję matki za 3 tygodnie. Wybiorę ramki, z których wygryzie się czerw. Zostawię tylko te pełne pokarmu, no i jedna tabletka piwarolu i będzie po warozie. Niepotrzebnie otwierałem te paski, ale już dobra, dam je, niech one tam działają, bo szkoda już teraz ich nie wkładać, bo one wywietrzą się. Także do 5 uli, bo to jedna paczka jest na 5 uli. Włożę te paczki, a do pozostałych 4 nie, no bo po prostu zaizoluję matkę. Zaraz Wam pokażę, jak to się robi. Za około 3 tygodnie będzie można zajrzeć do ula, nie powinno być już w ogóle czerwiu, powinien się wygryźć i można wtedy uwolnić matkę. Niektórzy zimują w takich izolatorach, ale ja raczej nie będę. Raczej chcę tylko po to, żeby przeleczyć i żeby teraz te gniazdo lepiej było ułożone, czyli po prostu ramki, gdzie teraz jest czerw kryty, no i larwy, jajka, żeby to wszystko się wygryzło. Zabiorę po te 2-3 ramki, zostanie sam pokarm. Nic nie trzeba będzie im wertulać, zostanie po prostu to, co im jest potrzebne do przezimowania, pokarm. I myślę, że tak będzie najlepiej, bo nie chcę, żeby matki teraz czerwiły, bo już jest późno, nie wiadomo, czy nie przyjdzie jakieś ochłodzenie. No wiecie, niektórzy zostawiają, cieszy ich te długie czerwienie matek. No klimat się zmienia, ciężko powiedzieć, czy lepiej, żeby one długo czerwiły jeszcze w październiku, czy lepiej izolować.
Nie wiem, naprawdę, nie wypowiem się, bo ani nie izolowałem nigdy, ani też jakoś specjalnie nie liczyłem, żeby na te ciepłe jesienie, żeby długo pszczoły czerwiły. Na pewno tak było w poprzednich latach, że niektóre rodziny mocno długo czerwiły do listopada i może spowodowało to, że się dużo pszczoły wygryzło, zdążyły się oblecieć i rodzinki były silniejsze na wiosnę. A może się zmęczyły i przejadły pokarm. Naprawdę, to pszczelarstwo to jest, wiecie, całe życie się uczymy, dlatego ja też tutaj nie będę na ten temat się wypowiadał, ale tak właśnie robię. Czyli tym dwóm rodzinkom, gdzie już jest wszystko poukładane, zaizoluję, pokażę Wam, jak to się robi. Trzeba wyszukać matkę, włożyć ją tutaj do izolatora i tyle, powiesić po środku. Ale no to mówię, pokażę Wam, jak to wygląda. No dobra, no i znowu muszę grzebać, szukać matki. No tutaj jest kilka tych ramek z pokarmem, raczej matka tu nie przyszła, więc myślę, że będzie z przodu. No i po prostu no muszę wyciągać i szukać jej. Tutaj była matka żółtym, chyba flamastrem, z tego co kojarzę. No i będę taką szukał. O, coś tam chyba pikuś szczeka, miał przyjechać kurier, idę szybko zobaczyć, czy przyjechał, bo jakąś tam paczkę mam odebrać. No dobra, oczywiście szukam matki i jej nie ma. Jeszcze raz na spokojnie. Wyciągnąłem te 4 ramki z przodu. I nigdzie nie widzę. Widzicie, pszczoły. Jest. Wiadomo, to nie jest sezon, ale widzicie, nawet wiszą. Patrzę, czy gdzieś tutaj coś żółtego mi nie miga, bo to jest, wiecie, żółty, no raczej nie opalitek, tutaj jest żółty mazak. I muszę ją znaleźć, żeby do tego izolatora ją schować. Tu. No i to jest to. Czasem, no niestety, <laughs> ciężko znaleźć matkę. Już wszystkie przejrzałem, 9 ramek. I nie ma, i od nowa muszę, no niestety, ale czasem tak to jest na pasiece. Nie wszystko idzie szybko, sprawnie. Czasem trzeba więcej czasu poświęcić. Także jest robota przy tych pszczołach zawsze. No ale nic, chcę to zrobić, zaizolować po prostu i mieć po prostu tutaj plan taki, żeby później przeleczyć. Nie było tutaj tego czerwiu, więc nic, jeszcze raz, wszystkie ramki trzeba przejrzeć i tyle. No powiem wam, nie znalazłem. Prawdopodobnie zeszła, no wiecie, jest nadymione, one są rozbiegane i ona się gdzieś pewnie na dennicy sobie gdzieś tam w kącie się schowała. No po prostu teraz no jej nie znajdę. Muszę poczekać, aż się uspokoją, za godzinę czy dwie wrócić do tego ula. W tym czasie pójdę do tego tutaj, który Wcześniej już tutaj był przygotowany, ale też tak zrobię, że zaizoluję tą matkę. Więc no, czasem takie zejdzie gdzieś się schowa i szukamy, szukamy. Może nie ma opalitka i ją ciężko znaleźć, wiecie, może tam była jakaś matka z cichej wymiany i nie jest po prostu oznakowana, ale tak czy siak, no wszystkie ramki 3 razy przejrzałem powoli i myślę, że gdyby była nadbez opalitka, to bym ją zobaczył, no ale nie udało się. Także tutaj jak znajdę matkę, to już Wam po prostu włączę, żeby już nie przedłużać odcinka, daję pauzę. Matulkę. O, numerek 22, żółty opalitek. Tu była na samym dnie, też wszystko przejrzałem 2 razy, musiałem wyciągnąć dwie ramki, położyć tu z boku. Jest pełno pszczoły, niby z wrzosu, a ciężko było znaleźć. Tamta matka pewnie też gdzieś z boku. Dobra, teraz ją dajemy, o, skoczyła. Jest tutaj. Dajemy koreczek. Zamknięta. I w ten sposób niektórzy nawet do wiosny. Jak izolujecie do wiosny, możecie mi napisać, jakie efekty, jak to się robi, na co zwrócić uwagę, bo ja na razie myślę tylko o tym, żeby na 3 tygodnie, ale kto wie, może by kilka rodzin na próbę zaizolował całą zimę. Tak czy siak teraz po prostu tam, gdzie jest gniazdo, rozsunę ramki i włożymy matkę. Tutaj były chyba, był pokarm, a z tamtej strony jest gniazdo. Dam szybko pauzę i zaraz Wam powiem co i jak. Muszę tylko po prostu znaleźć czerw kryty. Dobra, tutaj na tej ramce był czerw, więc przysunąłem, zabrałem te ramki stamtąd. Przysunąłem, jest 9 ramek, więc spokojnie jest miejsce też na izolator. Jakby było 10, to ciężko by było to zmieścić. Aha, tu są takie zaczepki. Patrzę, jak to się wiesza. Jakby to powiesić, żeby on tam nie zleciał. Czy ma zlecieć? Dziwne. Czemu tutaj nie ma takich jak na ramce jakiś... Co, ma tak zlecieć na dno? Teoretycznie chyba może, no bo kłąb aż tak wysoko, żeby nie ogrzał matki. Nie zejdzie. Możecie mi napisać, jak to poprawić, czy jakimś drutem powiesić, jak wy to wieszacie. Powinny być, wiecie, tutaj z góry, tak jak na ramkę wielkopolską, powinny być według mnie na izolator też, żeby sobie tu zawiesić izolator. Nie wiem, czemu tak jest to robione.
Na wysokiej dennicy to połowa izolatora będzie na dole. No nic, jest tak jak jest. On tutaj, ten izolator jest, tu jest, ja wiem, 5 cm poniżej góry ramek, więc też tutaj większość matka, jak będzie zimno, na pewno na dole nie zostanie, pójdzie na górę, bo ona może chodzić po całym izolatorze, więc myślę, że to nie szkodzi, ale wolałbym zawiesić wyżej, no ale widzicie, dziwne te izolatory. No, tak czy siak, tak to wygląda. Ja już nie będę przedłużał, bo jak zwykle wyjdzie długi odcinek. Jest tutaj 9 ramek, matka w izolatorze na 3 tygodnie. No tutaj są te paski, to paski też wstawię, tylko muszę nowe gałązki, patyczki dać, bo tutaj mi gdzieś wyleciały, jak wyciągałem. No, ogólnie nie były potrzebne, bo za 3 tygodnie bym spalił tabletkę apiwarolu, ale tak czy siak będzie działać ten pasek, część tej warozy już powinno przez te 3 tygodnie też się osypać, więc nie zaszkodzi, a będzie się wygryzać waroza, nie będzie miała gdzie wchodzić, bo matka nie będzie czerwić, to może już nie posypie się tyle, a pszczółki po prostu nie będą tak pogryzione przed pójściem do zimowli. No, także widzicie, teoretycznie może i jakoś nie planowałem z tymi izolatorami, ale tak już doszłem do wniosku, że warto, mam je, spróbujemy, będzie łatwiej ułożyć te gniazdo do zimy. Na razie dałem już oczywiście te ramki z zapasem do tych rodzin, ale jeszcze jest sporo czerwiu i myślę, że właśnie lepiej będzie, jak to się wygryzie. Matka też nie będzie teraz czerwić późno. Przeleczymy, zabierzemy z 2-3 ramki, gdzie się wygryzie ten czerw. Jak tam będą jakieś tam małe wianki pokarmu, zostawimy z 7 ramek takich nabitych pokarmem, żeby im starczyło do wiosny. No chyba że siła będzie większa, gdzieś tak za te 3 tygodnie, 4 będę robił przegląd. Jak siła będzie większa, to po prostu więcej tych ramek dołożę z pokarmem. Zobaczymy. Mam te 9 rodzin z wrzosu, jest okazja, żeby się nauczyć czegoś nowego. No dobra, ja tutaj sobie działam, będę szukał teraz znowu tam matki tej, której nie mogłem znaleźć, w innych rodzinach tak samo. No 9, fajnie jakby dzisiaj to zrobić, bo jutro ma wiać, ale zobaczymy. Co się uda, to się uda. Dobra, cześć, trzymajcie się.